Robert Lewandowski z kolejnym świetnym występem na boiskach Ligi Hiszpańskiej będzie jednym z bohaterów naszego dzisiejszego odcinka, w ramach którego zerkniemy także do Ligi Angielskiej, a także włoskiej, chociażby w tematach transferowych. Zaczynamy od hiszpańskiej La Liga i czwartkowego meczu na Camp Nou. Tym razem Barcelona, wokół której w ostatnim czasie nagromadziło się sporo kłopotów, wykonała swoje zadanie na całkiem solidną ocenę. Przed domowym meczem z Villarreal hiszpańskie media mówiły nawet o ultimatum dla szkoleniowca Barsy, obejmującym także niedzielny mecz z Atletikiem. Xavi po raz kolejny zamieszał więc w składzie i tym razem odnalazł nieco pozytywów. Barca wymieniła skrzydłowych, gdzie mało konkretnych i bardzo chaotycznych Dembele, a także Rafinha zmienili Ferran Torres oraz Ansu Fati. Obaj hiszpańscy gracze zaliczyli solidne występy, w końcu potrafiąc dostarczać piłkę w pole karne także po ziemi. Sporo ożywienia w ataku zapewnił Jordi Alba, natomiast kluczowy był środek pola, gdzie grą Barsy dyrygował Frenkie de Jong, jak zwykle bardzo aktywny w pressingu był Gavi, a do tego nieszablonowe piłki posyłał Pedri. Ekipa Villarreal była wczoraj dość niemrawa, natomiast kiedy podejmowała próby wyprowadzania szybkich ataków, swoją rolę odgrywał Jules Koundé, wyrastający na absolutnie kluczową postać dla defensywy Barsy. Swoje kłopoty miał za to Marcos Alonso, grający na nietypowej dla siebie pozycji, często nie radzący sobie z dynamicznym Moralesem. Co jednak najważniejsze z punktu widzenia polskich kibiców, spokój Barcelonie zapewnił wczoraj Robert Lewandowski. Chociaż początkowo zapowiadało się na kolejny trudny mecz dla polskiego napastnika, najlepszy strzelec Barsy tym razem pokazał swoją piłkarską klasę. Jordi Alba dograł piłkę ze skrzydła na środek pola karnego, a tam niesamowicie sprytnym przyjęciem Lewandowski położył golkipera gości, a do tego dwóch defensorów. Polski napastnik otworzył wynik meczu, co znacznie ułatwiło Barcelonie dalszą grę przeciwko rywalowi, który potrafi skutecznie się bronić. Co ważne, już cztery minuty później Robert Lewandowski zapisał na swoim koncie kolejną bramkę, podwyższając wynik meczu na dwa do zera. Kapitalną pracę wykonał Gavi, nie dając się przewrócić faulującemu rywalowi. Następnie młody zawodnik dograł piłkę do znajdującego się w narożniku pola karnego Lewandowskiego, a polski napastnik zrobił sobie miejsce do oddania strzału i pięknym technicznym uderzeniem wpakował piłkę do siatki, podwyższając wynik. Kilka minut później po akcji Ferrana z bliskiej odległości na trzy do zera wynik meczu podwyższył Ansu Fati, właściwie zamykając to spotkanie, gdyż druga połowa nie była zbyt ciekawym widowiskiem. Lewandowski po dziesięciu meczach La Liga ma na koncie już jedenaście bramek, a do tego trzy asysty, co jest świetnym wynikiem. Co ciekawe, polski napastnik znajduje się w gronie zaledwie pięciu piłkarzy, którym udało się zdobyć ponad dziesięć goli w premierowych dziesięciu meczach na boiskach Ligi Hiszpańskiej. Wcześniej dokonał tego chociażby Johan Cruyff, a ostatnim graczem z takim wyczynem był Brazylijczyk Ronaldo. A my przechodzimy do angielskiej Premier League, gdzie wczorajszego meczu niestety zbyt pozytywnie nie będą wspominali polscy kadrowicze. Co ważne, do podstawowego składu Aston Villa na mecz z Fulham wskoczył Jan Bednarek, na co czekaliśmy już od dłuższego czasu. Tym razem z uwagi na lekki uraz spotkania na ławce rozpoczął natomiast Matty Cash.
Jan Bednarek miał sporo pracy, gdyż to gospodarze posiadali inicjatywę i jeśli chodzi o defensywę, był całkiem solidny. Nieco kłopotów pojawiło się w rozegraniu piłki, a to być może wpłynęło na zmianę w przerwie, gdyż goście po golu Rida, gdy piłka minimalnie odbiła się od Bednarka, musieli gonić wynik. Szkoleniowiec ekipy z Birmingham w miejsce Jana Bednarka wpuścił Matty'ego Casha, który według informacji, jakie przekazywał wcześniej selekcjoner polskiej kadry, miał pauzować w tym spotkaniu ligowym z uwagi na lekki uraz. Niestety dla prawego obrońcy reprezentacji Polski był to słaby występ. Generalnie Aston Villa po raz kolejny zaprezentowała się znacznie poniżej swojego potencjału, natomiast do tego doszło zagranie ręką polskiego defensora w polu karnym, które zamieniło się na bramkę Aleksandra Mitrovicia. Przy golu na trzy do zera Matty Cash został ograny przez zawodnika gospodarzy, co poskutkowało zgraniem przed bramkę i golem samobójczym Tyrona Mingsa. Aston Villa notuje bardzo słabe wyniki, które zaraz po spotkaniu z Fulham przyniosły konkretne zmiany. Szkoleniowcem ekipy The Villans nie jest już Steven Gerrard, który prowadził ten zespół w czterdziestu meczach, przegrywając aż dziewiętnaście. Na koniec dzisiejszego odcinka przechodzimy do Ligi Włoskiej, gdzie transferowe plotki pojawiały się wokół polskich zawodników. Po pierwsze dotyczą one Szymona Żurkowskiego, a więc jednego z pomocników, który otrzymał swoje miejsce w szerokiej kadrze na mundial w Katarze. Jak wiemy, Szymon Żurkowski na tym etapie właściwie nie otrzymuje swoich szans w zespole Fiorentiny. Ledwie pół godziny gry na boiskach Ligi Włoskiej po dziesięciu kolejkach to bardzo martwiąca sprawa, szczególnie dla zawodnika bazującego na przygotowaniu motorycznym, a także bardzo mocnej pracy na całej długości boiska. Latem niestety pomocnikowi nie udało się zmienić klubu, kiedy jako mocna opcja rysowało się Empoli, do którego wypożyczony był już wcześniej. Co ważne, do ewentualnego transferu według włoskich mediów może dojść jednak już w zimowym oknie. Według informacji, jakie ukazały się na portalu Il Tirreno, zainteresowanie polskim pomocnikiem nadal wykazują Bologna, a także Spezia. Obie ekipy notują raczej słabe wyniki, natomiast szczególnie w Spezii droga Żurkowskiego do pierwszego składu nie byłaby zbyt długa. Wobec kłopotów z kontuzjami linia pomocy Spezii jest łatana na różne sposoby, chociażby ponownym przestawianiem do środka pola Jakuba Kiwiora. Drugim polskim zawodnikiem z Ligi Włoskiej, wokół którego ostatnio ukazuje się dość sporo transferowych plotek, jest Wojciech Szczęsny. Juventus ma w kolejnych oknach transferowych odmieniać swoją kadrę i kto wie, czy polski golkiper nie poszuka kolejnych wyzwań w swojej karierze. Newcastle United to ekipa, która ma być zainteresowana sprowadzeniem polskiego bramkarza według serwisu Calcio Mercato. Oczywiście mowa tu o klubie dysponującym sporymi środkami finansowymi, mającym przed sobą także ciekawe perspektywy sportowe. Newcastle w ostatnim oknie pozyskał jednak golkipera, jakim jest Nick Pope, który do tego zbiera bardzo dobre oceny za swoje występy na boiskach Premier League. Transfer kolejnego zawodnika liczącego na pewne miejsce w bramce byłby zatem sporą niespodzianką. Co ciekawe, włoskie media już teraz typują potencjalnych następców Szczęsnego w bramce Juventusu. Tutaj bardzo interesującą opcją ma być Georgi Mamardaszwili. Mowa tu o dwudziestodwuletnim golkiperze rodem z Gruzji, który na początku obecnego roku dołączył do Walencji za kwotę poniżej miliona euro, właściwie z miejsca wskakując do składu ekipy z Estadio Mestalla.